Przepiękne spotkanie, Indie, Karnataka, rok dwa tysiące dwudziesty, luty, gdzie mieliśmy okazję w ramach tantryczno-szamańskiego warsztatu Tantry Radosnych Chwil zaeksperymentować i przeżyć rytuał przejścia, transformacji. Otoczeni niesamowitą naturą i magią ziemi indyjskiej, mieliśmy możliwość poczuć całym sobą, czym są cztery elementy: woda, powietrze, ogień i ziemia. Rytuał przejścia to czas, w którym mamy okazję, wspierając się energią grupy i mocy natury, przetransformować te momenty, gdzie moje życie się blokuje. Poczuć, jakiego przejścia nie przeszedłem, jaki etap mojego życia pozostaje dla mnie zamknięty, albo gdzie stoję na progu i nie jestem w stanie pójść dalej w życie. Bo uwierz, że jeżeli masz na przykład czterdzieści lat, a dalej twierdzisz wszem i wobec, że twoi rodzice są straszni i zniszczyli ci życie, to po prostu nie wyszedłeś z domu w sensie symbolicznym. Nawet jeżeli mieszkasz dwa tysiące kilometrów od swoich rodziców. Takimi uzdrowieniami były rytuały, które widzicie. Symbolicznie zamykają stare i otwierają na nowe. Na przykład nieśmiałość w okresie szkolnym przemieniamy w odwagę w mówieniu i w byciu prawdziwym. Wpojone w dzieciństwie poczucie niskiej wartości transformujemy na zaproszenie pewności siebie i radości do swojego życia. Szamański rytuał przejścia, który opiera się na symbolicznej śmierci ego i odrodzenia, jest to głęboki proces wewnętrzny, który otwiera nas na tajemnicę życia i śmierci. Śmierć jest częścią życia i prędzej czy później każdy musi się z nią spotkać. Na każdym poziomie rozwoju, zarówno duchowym, emocjonalnym, jak i fizycznym, musimy pogrzebać nasze ego, żeby się na nowo narodzić do prawdziwego ja, czystej esencji, jaką jesteśmy. Poprzez to odrodzenie możemy zacząć kreować takie życie, jakie wybrała nasza dusza. Odkrywamy na nowo marzenia i czujemy odwagę i nową siłę, żeby je spełniać. Jest to wewnętrzna droga, która otwiera nas na świadomość życia, czasu i tego, co dla nas w życiu naprawdę ważne. Obudzenie w sobie odwagi, by w pełni żyć swoim życiem.